No jesteśmy w Podgorze. Będziemy tu do wieczora. Wczoraj fajny koncert w Tucepi. Dzisiaj niedziela. Powoli kończymy pobyt w Chorwacji. Szkoda, że te cztery dni były takie wietrzne, bo ani dronem nie polatałem. I woda się tak ozimniła, że no dzisiaj minimalnie już lepsza niż wczoraj, ale to i tak, i tak jest bardzo zimna. Są momenty, jak się wchodziło, że wykręcało łydkami. A w Orebić była super woda, super, już była taka ciepła. Wszystko załatwił wiatr. Ale podobno to całe pasmo takie, bo znajomy jest na Krecie i też deszcz dzisiaj padał. Także też nie było pogody. Było ciepło, no ale padał im deszcz. U nas przynajmniej od trzech dni nie pada nic. Jeden dzień tylko. No jakiś fajny hotel z widokiem na morze. Jak ktoś tu był w Podgorze, może napisać pod filmem jakieś namiary na jakiś apartament w jakichś logicznych pieniądzach. No fajnie się spaceruje teraz, ten wiaterek jest taki delikatny. Jeszcze czasem dmuchnie coś tam, ale no ale potrzeba będzie znowu tygodnia, żeby się to wszystko ogrzało, ta cała woda.
Versuch doch mal.
Ja, genau. Jutro rano wybiorę się znowu rowerkiem. Może mi się uda do Makarskiej dojechać. To nakręcę jakieś tam miejsca. Także jakbyście byli gdzieś w Breli albo w Baśce, to polecam wziąć rowerek, skoczyć dwa trzy kilometry w bok. Droga jest idealna, żadnych górek. O, na przykład tu jest taka górka, a tam prawie nic nie ma. I możecie być na plaży, gdzie jest tam pusto.
No tu jest ta sławna syrenka, czy co to tam jest? Na tym kamieniu sobie tam czeka. A, no i tak to wygląda. Hotel jakiś taki. No tam o, ludzie są. Te deptaki są idealne na te hulajnogi, rowerki. Można śmigać z jednej miejscówki do drugiej. Nie wiem, co to jest za statua, pomnik. No tu pamiętam, że wszystko było zajęte w tamtym roku we wrześniu. Nie, we wrześniu byliśmy? Nie. Myśmy to byli w czerwcu. Okupacja tych ławek była. O, tam, tam już słychać jakąś klapę. Tu mamy jakąś mapę. O, tu jest ta, ta syrenka, czy co to tam jest. O, no naprawdę już jest końcówka. To jest ten hotel, a myśmy samochód zaparkowali. Tu jest zjazd. Tu zjechaliśmy w dół. Chyba tu. Tu i zaparkowaliśmy chyba tu gdzieś. A ja znowu zapraszam do subskrypcji kanału. Mi to pomoże w rozwoju tego kanału. A każdy coś tam znajdzie dla siebie. Jakieś ceny, trasy, porady. A że jesteśmy już czternasty raz w Chorwacji, także coś tam wiemy. No tu impreza. Impreza jest. O, już dzwoni kolega.
No i jesteśmy w Omiśu. No i jesteśmy w Omiśu. Lechu podróżuje, nadaje dzisiaj z Omisia. Jest dwudziesta godzina. Jesteśmy na głównej ulicy. Wszyscy wiedzą, gdzie jesteśmy. Mała drzemka była. No i trzeba coś zjeść, jakąś kolację. Tu owoce. I idziemy na tą starówkę. Pokażę wam fajną knajpę. Tam, gdzie zawsze jemy. Lechu, Lechu podróżuje. Nie mam koszulki. Zostawiłem w, w apartamencie. Zapraszam na kanał. O, tu mamy nowych subskrybentów. Taki kanał. A wy gdzie jesteście? Tu? A, w Czucze. My w Breli teraz. To pozdrowienia. Tu jesteśmy na tej bocznej uliczce. Można sobie tu wypożyczyć łódkę, kajak. No i w które rzeki płyniemy taką łódką. Myśmy tu ostatnio rafting załatwili, tylko że nam dziecko dali do łódki i zamiast raftingu to był spływ. Także nie polecam. O, a u góry e, budują ten most taki. Już tunel jest z dwóch stron. Widzicie, taki wystaje z góry. Taki most. No to idziemy na starówkę. Jak to można nazwać starówką? Nie wiem. Ja się tam nie przygotowuję nigdy. Nie czytam. Od tego są strony Google. Można sobie wejść, poczytać, sprawdzić, pooglądać. No a tu do góry idziecie na tą wieżę.
O, i tak to jest. Tu na tej uliczce zawsze się zatrzymujemy. Jemy obiad albo kolację. O, a ta knajpa, ona się nazywa Milan, czy tu po lewej jest, zaraz zobaczymy. Milo, o, to jest ta. Tu zawsze jemy. Ale widzę, że jest pełno. No jedynie w środku pusto. No i chyba będziemy musieli sobie usiąść w środku. Ale polecam tą knajpę, bo jest fajna. Normalne ceny, jakieś niezawyżone, logiczne. Także tu macie tą knajpkę po prawej. A tu kiedyś piliśmy kawkę w tej po lewej kawiarni. Tu można chyba pizzę zjeść takie. Powiem wam, że jakby nie wiedział, to bym myślał, że jest lipiec albo sierpień.
Oh no, should we go back and get you one? Would you not wear it?
Patrz tutaj, jak ty idziesz. No
O, o, mam ją lex.
Chodź. Chodź, chodź. Dobra, chodź.